Dzień dobry, witamy wszystkich sympatyków naszego szkolnego projektu Czwórka Czyta Czytelnicze Duety w kolejnej odsłonie. A partnerką w tym odcinku jest uczennica klasy 4b Patrycja Stańczyk.
Dzień dobry.
Kiedy wybrałyśmy książkę do prezentacji, to już na samym starcie okazało się, że książka stanowi zagadkę od początku, bo jej tytuł, książki napisanej przez Kobi Yamadę pod tytułem Morze, mnie nie powiedział absolutnie nic. A czy przed Tobą tytuł coś odsłonił? Odsłonił wnętrze tej historii? Zdradził jakąś tajemnicę?
Nie do końca powiedziało to, że będzie tajemnicza i że wszystko nie będzie jasno napisane. Nawet obrazek, bo czasami, żeby nie oceniać książki po okładce, to tutaj ciężko jest ocenić, czy to będzie jakaś ciekawa historia, czy jakaś teoria jakiejś może rzeczy.
Ja myślałam, że to będzie bardziej skupione na takich jakichś rozważaniach, bo jak gdyby ku temu skłania się słowo może i brakuje tego ciągu dalszego. No dobrze. Kiedy bierzemy książkę do ręki, wybieramy ją z półki, to spodziewamy się, że poznamy jakichś ciekawych bohaterów i historie, przygody, które ich spajają albo które oni przeżywają i które w jakiś sposób rozbawią nas, zaskoczą, zafascynują. Czy tak było też tym razem? Czy byli bohaterowie, którzy przeżywali niezwykłe przygody?
Nie, nie było ich opisywanych, to jest taki dodatek, nie było praktycznie w ogóle opisywanych. To jest bardziej taki dodatek, żeby powiedzieć to, żeby wytłumaczyć tak bardziej obrazkowo, ale czy to są znajomi, rodzina, to już można tylko samemu się domyślić po przeczytaniu tego i po zrozumieniu treści.
Moja partnerka też mówi zagadkami dzisiaj. Rzeczywiście. Bohaterów takich wyrazistych nie mamy. Nie mamy tu jasno zakreślonych postaci i nie mamy fabuły, która splata te postaci w jakąś historię. No to co jest w środku? Nie ma bohaterów, nie ma fabuły, to co jest?
No ciekawe.
<laughs> No ciekawe, co to jest właśnie. No to pokażmy, co to jest. Już sama okładka pokazuje, że ilustracje będą istotnym elementem tej książki i tak jest rzeczywiście.
Można by powiedzieć, biorąc pod uwagę ilość ilustracji i ilość tekstu na stronie, że to jakby książka odpowiednia dla bardzo młodych czytelników, takich, którzy dopiero uczą się czytać, bo zwykle właśnie dla takich czytelników tak drukowane są książki, że ważniejszą treść niesie ilustracja, a słowa są w mniejszym stopniu ważne, dlatego że młodzi czytelnicy dopiero uczą się czytać i żeby ten tekst nie przeraził już ich na starcie. Tymczasem ta książka wcale nie jest dla uczniów klasy pierwszej, jest odpowiednia dla takiej uczennicy jak Patrycja, która chodzi obecnie do klasy czwartej, ale i dla starszych uczniów jak najbardziej też. Powiedziałyśmy przed chwilą, że bardzo ważne są ilustracje. One są bardzo kolorowe, takie wyjątkowo artystyczne, przepiękne i nawet dla samej przyjemności oglądania tych ilustracji warto po tę książkę sięgnąć. A tekstu, tak jak już zaznaczyłam, jest bardzo niedużo, a jednak ten tekst właśnie wymusza, żeby skupić się praktycznie nad każdym słowem. Kiedy przed odcinkiem rozmawiałyśmy z moją dzisiejszą partnerką Patrycją, czy spodziewała się, że książka będzie właśnie tak wyglądało, to powiedziała mi, że
Że nie wiadomo, co tutaj będzie. Kiedy sięga się z półki po tą książkę, to jeśli ktoś jest bardzo ciekawy świata, to jeszcze ona bardziej zachęca do tego, żeby ją przeczytać, ponieważ nie jest tam powiedziane ani trochę, co tam będzie, co się będzie działo, o czym ona jest.
to tak naprawdę ten tekst i te ilustracje mówią o czym? Nie są to przygody bohaterów. To co to jest?
To są, niektóre można porównać do naszego życia, naszych rzeczy, które będziemy odnosić, które będziemy, naszych porażek, sukcesów i też jak do tego dochodzić, że się nie poddawać, że warto próbować nowych rzeczy i żeby się nie wstydzić, że komuś się nie spodoba to, że na przykład będziemy chcieli rysować, ale na początku też może nam nie wychodzić i że możemy być smutni, ale ważne, żeby się podnosić i żeby dalej próbować aż do skutku.
Książka jest zbiorem mnóstwa takich właśnie refleksji i przemyśleń, o których Patrycja przed chwilą powiedziała. I ona niezwykle trafnie to wywnioskowała z tej historii, że właśnie ta książka służy takiemu wewnętrznemu wzmacnianiu czytelnika, który akurat tę książkę wybrał. Ja bym powiedziała, że ta książka jest takim lekarzem duszy.
Lekarzem dla czytelnika, który akurat przeżywa jakieś trudne emocje, albo smutek, albo lęk, albo obawy przed czymś, czego doświadczył, albo przed czymś, co niesie mu życie i czego obawia się doświadczyć. Ta lektura tej książki ma mu pomóc przezwyciężyć właśnie te trudne emocje i te trudne uczucia. Czy w Twoim przypadku książka spełniła swoją rolę?
Tak. Ponieważ tutaj jest na przykład obrazek, że warto sięgać po swoje marzenia i warto nie bać się tego, że coś nam może nie wyjść, że warto próbować.
Mhm. I że te marzenia są tak wysoko czasami, wydaje nam się, że nie sposób je zrealizować, w ogóle nie sposób ich sięgnąć. A jeszcze tutaj na tej ilustracji jest pokazane, że one są w ogóle zamknięte w takich słoikach, kloszach i że w ogóle trudno się do nich dobrać. A jednak jest to możliwe, ale nigdy się o tym nie dowiemy, jeżeli nie.
Spróbujemy.
Mhm.
Są jeszcze ilustracje, jak ta dziewczynka próbuje na grzybach postawić plamki. No i dla niej to jest bardzo ciężkie, ponieważ grzyby są w porównaniu jej bardzo wysokie, no i musi wchodzić na drabinę, żeby móc sięgnąć po nie. I wydaje to się bardzo ciężkie. Ale gdy przewrócimy na kolejną stronę, ma jeszcze cięższe zadanie i są te grzyby z boku takie małe. To oznacza, że gdy teraz mamy jakieś trudne zadanie i może wydawać nam się praktycznie niemożliwe do zrealizowania, gdy nam się uda, to po pewnym okresie czasu będziemy uważać, że to jednak nie było takie trudne, nie było co się tym przejmować. No i
No, niezwykłe masz te wnioski wynikające z czytania tej książki. To tylko dowodzi tego, że Patrycja z wielką uwagą przeczytała każde napisane w tej książce słowo i przeanalizowała potem po przeczytaniu. Również te ilustracje, które towarzyszą tekstowi, bardzo pomagają zrozumieć ten główny zamysł i ten sens tej opowieści. Zachęcamy?
tak. Książka bardzo ciekawa, warta uwagi. Jak ktoś ma gorszy dzień, to warto przeczytać, że podnieść swoje samopoczucie. Jak ktoś jest smutny, można ją zinterpretować też na wiele sposobów. Czasem nawet nie czytać tekstu albo same ilustracje mogą nas podnieść, że nie wszystko czasem jest stracone, że warto próbować.
Sama ta bohaterka jest też bardzo niezwykła, taka bardzo nieoczywista. Nie ma klasycznego wyglądu, jej włosy są bardzo niesamowite, ale to ma pokazać nam, że każdy w taką postać może się wpasować i każdy może być tym kimś, kto przeżywa dane uczucie, daną sytuację, zastanawia się, czy jest w stanie podjąć kolejne wyzwanie. Wielka przyjemność na obcowanie, wynikająca z obcowania z tą książką. My z Patrycją już dzisiaj zostawimy ją w szkolnej bibliotece, żeby inni też mogli poprawić sobie nastrój. Jeszcze tylko znajdziemy wydawnictwo. Znajdziemy czy nie znajdziemy? Zawsze staramy się powiedzieć, komu zawdzięczamy. Wydawnictwo Lewis Books. Gratulujemy pomysłu i ja postaram się poszukać na półkach w szkolnej bibliotece innych książek w takim stylu, takich książek, które są lekarstwem na złe dni, na złe samopoczucie i na zranione serce.
I jeszcze tego autorstwa, tego samego pana, on napisał więcej książek i można, jeśli to jest za mało, niewystarczająco, to są jeszcze kilka innych. Wystarczy sobie wpisać właśnie Kobi Yamada i tam nam wyskoczy jeszcze kilka książek. Są bardzo ciekawe, ciekawy autor.
Ty tak zrobiłaś? Czyli szukałaś w internecie,
Tak. Jest jeszcze kilka.
ale nie sprawdzałaś, czy są w szkolnej bibliotece.
Nie.
Dobrze. Nasza koleżanka, uczennica naszej szkoły zdradza nam, że takie są. Żeby jednak sięgnąć po kolejne, to trzeba najpierw zobaczyć, jak wygląda ta pierwsza. Zapraszamy, zachęcamy.